Witam Państwa. W związku z ostatnią sytuacją epidemiczną pojawiło się wiele pytań, jest wiele niejasności. W mediach są często sprzeczne informacje. Spróbujemy dzisiaj Wam odpowiedzieć na Wasze pytania, zagrożenia jakie są, jak powinniśmy się zachować i tym podobne. Czy warto dezynfekować ręce i pomieszczenia? Dobre pytanie. Dzięki tej sytuacji, która zaistniała, Polacy zaczęli kupować mydło i zaczęli myć ręce. To bardzo dobrze. Ale bardzo dobrze w kwestii tak zwanych chorób brudnych rąk. Czerwona, czerwonka, cholera, tyfus i tym podobne. To jest świetne działanie prewencyjne. Przy wirusach takie sobie. Wirus jest martwą istotą, to dopiero ożywa w nas. To my go zaczynamy namnażać. Ponieważ jest duża zmienność genetyczna wśród ludzi, więc jedni na wirusa umierają, inni mają jakiś katar, trzecich w ogóle to nie dotyczy. Przy innym wirusie jest odwrotnie. I to jest po prostu dobór naturalny i selekcja naturalna. Czy dezynfekować pomieszczenia? Tylko nie chemicznie. Chociaż ja widzę, że na firmach to robią i wszyscy sprzedawcy się z tego cieszą, różnych substancji chemicznych. Tylko zapamiętajcie jedną rzecz. Żyjemy w ekosystemie, gdzie nie ma próżni. Są wirusy, grzyby, bakterie. W naszym ciele każdego człowieka jest dwa i pół raza więcej komórek wirusów, grzybów i bakterii niż naszych własnych. To pytanie, kto właściwie, właściwie jest właścicielem tego ekosystemu, który siedzi w tej skórze? My czy te wirusy, grzyby i bakterie? Jeżeli chcecie zabić te wirusy, grzyby, bakterie, to się zastanówcie, co wejdzie na, ich, na miejsce tego zabitego. Na pewno przyroda przez te tysiące, setki tysięcy lat, a nawet miliony, kiedy kształtował się człowiek, dobierała sobie najbardziej kompatybilnych współobywateli tegoż ekosystemu owiniętego skórą. Jeżeli zmieniamy na inny, na pewno nie będzie on już tak wyselekcjonowany i tak dobry.
Myślę, że najlepiej to widać po bardzo intensywnej antybiotykoterapii. Zabijacie jakieś bakterie i doprowadzacie do dysbiozy. Wtedy leci na twarz całe wchłanianie jelitowe. A więc wtedy, wybaczcie, ale nie będzie tyle energii, nie będzie tyle zdrowych minerałów i substancji wchłanianych przez człowieka, tylko wiele takich, których byśmy nie chcieli. Gliadyny, gluten i tym podobne. Rozszczelniają się jelita. Dlatego musimy regenerować naszą florę jelitową. To jest bardzo ważne. Jak możemy dezynfekować pomieszczenia? W sposób naturalny. Pamiętacie, starsi koledzy, koleżanki, bo młode dzieci już nie pamiętają tego, z tego względu, że wiosna już nie jest taka jak kiedyś. Na wiosnę zawsze były burze. W powietrzu unosił się zapach ozonu. Dawało energię, sterylizowało powietrze. Można skorzystać z ozonatora. Podłączacie do prądu. Z drugiej strony jest taka kuleczka. Kuleczka, która jest zakończona kamykiem i możecie to zostawić w pomieszczeniu na powiedzmy pół godziny. Później wywietrzacie pomieszczenie i w powietrzu czujecie jeszcze zapach ozonu. Nie wolno wchodzić do pomieszczenia i oddychać tym intensywnie stężonym ozonem. Uszkadza nam drogi oddechowe. Ale chodzi o tą małą ilość ozonu. Ten tlen jest bardzo aktywny. To jest O trzy, ozon. To jest to, co tam na górze chroni nas przed ultrafioletem, tym zabójczym ultrafioletem. Jak sami się możecie ozonować? Wchodząc do worka, takiego dwieście czterdzieści litrów, ten wężyk wpuszczacie do środka, tu się uszczelniacie i ozon wchodzi przez skórę. Wchodźcie do tego worka w ubraniu, bo inaczej będzie się przyklejał ze względu na parowanie przez skórę, to niewidzialne parowanie. Parujemy około pół litra wody dziennie przez skórę, co najmniej, nawet jak jest zimno. W lecie wiadomo więcej. Gdy wchodzicie do takiego worka, więc wchodzimy w ubraniu. I to jest świetny sposób na dezynfekcję, zabije wszystko. Co jest ważne? Żeby mydło, które kupujecie, było kwaśne, a więc P H kwaśne. Dlaczego? Bo mamy kwaśny odczyn na skórze. I to jest fizjologiczne dla nas. Czy myć ręce? Myć. Czy smarować czymś? Tak. Tylko nie tłustym, a nawilżającym. Bo po tłustym później zacznie wam wysychać skóra. Fajnie jest w chwili, gdy smarujecie, ale za chwilę jest skóra bardzo sucha. Taka wręcz po...
z takim jakby nalotem białym i pękająca. Więc jeżeli smarujemy ręce, to substancją nawilżającą, nie natłuszczającą. Czy płyn dezynfekujący zabije wirusa? To zależy. Różne są wirusy. Niektóre, tak jak ten ostatni, są bardzo łatwe do zabicia. Wystarczy, że będzie troszeczkę cieplej i już sam się rozpadnie. Co innego na przykład wirus żółtaczki zakaźnej. Możecie go sterylizować, możecie w aparacie Kocha podgrzewać pod ciśnieniem i on będzie pękał. Pękał ze śmiechu. Dlatego każdy wirus jest inny. Z tym, że wirusa żółtaczki zakaźnej możecie przenieść sobie tylko przy wstrzyknięciach, przy operacjach, przy pocałunkach drogą seksualną. Najczęściej. O czym się nie mówi. A jeżeli chodzi o to, czy go zabijemy. Wirus nie jest żywy. On się uaktywnia dopiero w organizmie człowieka lub innego zwierzęcia. W zależności co to za wirus. Są choroby zwierzęce i ludzkie. Chociaż my się wywyższamy, ale też jesteśmy zwierzątkami, bo jesteśmy w podkrólestwie zwierząt, nie roślin. Ile powinien kosztować płyn dezynfekcyjny i dlaczego takie są drogie? Więc on będzie kosztował tyle, ile zażąda sobie producent, bowiem jest to, jak wiecie, wszystko cena umowna. Dlaczego są takie drogie? Bo jadą na waszej naiwności. Czy wietrzenie mieszkania pozwala pozbyć się wirusów? Wietrzenie mieszkania to danie większej ilości tlenu, to jest zdrowie, to jest świeżość. Zawsze spało się przy otwartym oknie, o czym mówiliśmy przy ostatnim odcinku. Jeżeli jesteście w zamkniętym pomieszczeniu, wzrasta ilość dwutlenku węgla kosztem tlenu, więc jesteście niedotlenieni. Współczynnik Pettenkofera jest przekraczany, czyli to jest to, o czym mówił profesor Jaśkowski. Doktor, ale on ma wiedzę niejednego profesora. I wtedy jesteście gorzej dotlenieni, bo jest za mało tlenu. Jeżeli budzicie się często niewyspani, to może być jeden z powodów, że jest za dużo dwutlenku węgla, a za mało tlenu. Więc tak jak mówiliśmy poprzednio, szlafmyca i otwarte okno. I śpimy przy otwartym oknie. Czy dezynfekcja przez picie alkoholu jest skuteczna?
Śmieszne pytanie, ale czym możemy chronić drogi, górne drogi oddechowe? Na pewno przez płukanie roztworem płynu Lugola lub wody utlenionej. Na szklankę wody trzy cztery pryśnięcia trzyprocentowej wody utlenionej i grrr, płuczemy gardziołek. Tak samo można zniszczyć wszelkie rozpoczynające się procesy zapalne. Lub płyn Lugola. Dać jakieś czterdzieści pięćdziesiąt kropli i też to samo, płuczemy gardło, jamę ustną. Tak naprawdę można to nawet wypić, z tego względu, że niektórzy piją nie kropelkami, a łyżeczkami, a niektórzy nawet buteleczkę sobie dziennie takiego płynu Lugola, roztwór wodny do użytku zewnętrznego. Gdyby był do użytku wewnętrznego, musiałby przejść przez wiele testów i byłby ze dwa, trzy, cztery razy droższy niż ten do użytku zewnętrznego. Natomiast picie alkoholu to nie jest sposób na dezynfekcję. Alkoholu możecie używać na przykład do mycia rąk, bowiem niektóre środki dezynfekujące na oddziałach chirurgicznych, jeżeli lekarz idzie do operacji, to na początku jest zwy-, mycie zwykłym mydłem od góry, zawsze siłą grawitacji woda ścieka do dołu i to jest podstawa. Zamykasz łokciem kran, tam są takie specjalne krany z dużym patyczkiem do właśnie zamykania. I później te ręce polewa asystentka płynem, który czuć, że jest na spirytusie. Dlaczego? Bo to paruje i wtedy ręka jest sucha. Wkładasz ręce w rękawiczki, to już instrumentariuszka nam pomaga i zaczynamy operację. Więc pytanie, czy nam jest to potrzebne w życiu codziennym? Chyba nie. Natomiast możecie także dezynfekować jamę ustną przy użyciu propolisu. To jest spirytusowy roztwór kitu pszczelego, tylko nie za mocny, taki sześćdziesiąt procent spirytus, w którym rozrabiacie. Nie obawiajcie się, że wpadniecie w alkoholizm. To są kropelkami, ewentualnie łyżeczką podawane ilości.